Roller to jest przybór, z którym warto naprawdę się zaprzyjaźnić. Powinien być w każdym domu, w szafce osoby, która ma problemy z nadmiernym napięciem mięśniowym lub po całym dniu ciężkiej pracy lub po całym tygodniu wykonywania różnych czynności doskwierają bóle, zwłaszcza takie przeciążeniowe, napięciowe. To będziemy właśnie z tym ćwiczyć. Ale zanim przejdziemy do ćwiczeń, zapraszam Cię na moją platformę, ponieważ dzisiejszy trening jest jednym z wielu, który tam znajdziesz. Koniecznie zajrzyj także na dział z przepisami, gdzie znajdziesz dużo propozycji na rodzinne, proste i zdrowe posiłki. Oraz dział Kids, gdzie pokażę Ci, jak poprzez zabawę wspierać rozwój naszego dziecka. A teraz zapraszam Cię na trening. Zaczniemy z pracy z rollerem. Zawsze masaż powinniśmy zaczynać od części dystalnych, przesuwać się w kierunku serca. To, jaki roller wybierzecie, zależy od Was. Są mniejsze, większe, różnej średnicy, są twardsze, miększe i są takie jak ja mam z wypustkami lub całkowicie gładkie. To, jaki wybierzecie, zależy od Was. Generalnie im większy, im twardszy, im bardziej właśnie chropowaty, tym masaż jest mocniejszy. Może być trochę bardziej bolesny, ale jest bardziej mocny i intensywny. To już jest Wasza indywidualna preferencja, który z rollerów wybierzecie. Także zaczynamy od e, kostek, od nasady kostek ościennych Achillesa. Podnosimy miednicę nieco do góry i rolujemy nasze łydki. Rozluźniamy. Przy tym pamiętaj, że kończyna masowana ma być rozluźniona, napiętej kończyny nie rozluźnimy. Możecie się przesuwać, nie przejmujcie się tym. Dlatego przesuwamy czasem od czasu do czasu roller. Do sesji rolowania dobrze jest mieć ciuchy przyległe, nieco dłuższe, aby nie zawijały się w roller. Tak jest. Możemy zatrzymać się w punkcie, w którym odczuwasz największy ból. Są to tak zwane punkty spustowe. Przytrzymujemy, przemasowujemy jeszcze i ponownie od kostek po kolana. Teraz przesuwamy się nieco wyżej od kolan, aż po pośladki. Na tej samej zasadzie, utrzymując się na rękach, przerolowujemy całą tylną ścianę ud.
Zawsze jeśli się roller przesunie, przesuwamy go. To jak długo rolujemy daną część ciała, zależy od Was. Czy odczuwacie dolegliwości bólowe w tym miejscu. Teraz boki. Boki są dość istotne, zwłaszcza u osób, które dużo stoją, dużo biegają. Opieramy się nogą z tyłu lub z przodu. To zależy już od siebie. Pamiętaj, stopa ma być luźno i przesuwamy. To już może być <laughs> naprawdę dość bolesne. Te części ciała często są napięte. Stopień docisku określasz sam, ponieważ podtrzymujemy się na nodze. Stop, noga rolowana luźno. Jeśli jest jakiś punkt wyjątkowo bolesny, u mnie jest to ten, zatrzymuję się na nim, chwilę trzymam, staram się rozluźnić ciało, ewentualnie w tym miejscu jeszcze trochę, krótkie rolowanie i znowu przerolowuję całość. Zanim zmienię nogę, obracam się na przód. Jedną nogą podpierającą właśnie mocno kolanem do przodu wysuwam się od podstawy kolana, nie od rzepki, nad rzepką ustawiam roller i będę nim przesuwać po całej długości uda, aż do pachwiny. Stopa rolowana luźno. Znowu staram się wyczuć, czy jest jakiś punkt wyjątkowo bolesny. Jeśli tak, zatrzymuję się na nim, krótkie rolowanie lub tylko trzymam, rozluźniam ciało i ponownie roluję. Stopień, pamiętaj, nacisku kontrolujesz sam. Ok. I zmieniam teraz nogę. Zaczynam od ściany zewnętrznej. Ustawiam roller.
Ponownie, jeśli jest jakiś bardziej bolesny punkt, zatrzymuję się, wytrzymuję chwilę w tej pozycji, trzymam, delikatnie go rozbijam. Zwykle boki ud są bardzo bolesne, mamy tu też powięź. Zmieniamy teraz naprzód. Ponownie noga mocno do przodu. No, roller ustawiam troszkę bardziej zewnętrznie i przesuwam. Od podstawy aż do pachwiny. Od podstawy rzepki na samą górę. W bolesnym punkcie nieco się zatrzymuję. Może być on w innym miejscu niż w drugiej nodze. To często wynika z tego, czy jesteśmy prawo, czy lewonożni, czy bardziej stoimy na jednym, czy na drugim boku, czy nosimy coś lub kogoś bardziej na jednej lub drugiej stronie. I ponownie po całości. Może się roller przesuwać, nie przejmujemy się tym, poprawimy. Tak jest. Nogi mamy już przemasowane. Przechodzimy do wyższych części naszego ciała. Oczywiście jeszcze są pośladki. Pośladki początkowo możemy centralnie, przez środek, a następnie bardziej, bardziej w pozycji pochylonej takiej, aby cały pośladek przemasować. Noga rolowana luźno, miednica nieco bardziej pod kątem. To samo wykonujemy na drugą stronę. Ok. Kość krzyżowa i miednica. Kładziemy się na rollerze. Początkowo możemy tylko w takiej pozycji rozluźnić miednicę i kołyszemy nią na boki. Staramy się ustawić roller w punkcie, w którym zaczynają się pośladki, szczyt pośladków. Możemy go przytrzymać rękoma, żeby nam nie uciekł. W tej pozycji kołyszymy miednicą.
Jeśli chcemy zwiększyć docisk, możemy oderwać najpierw jedną nogę od maty, potem drugą lub obie. Teraz roller nieco wyżej, obie nogi do klatki. Przytrzymaj chwilę pozycję. Również możemy wykonać delikatne kołysanie i opuszczamy nogi. Świetnie. Teraz przechodzimy do odcinka lędźwiowego. Tutaj dobrze przejść do siadu, przełożyć sobie roller na odcinek lędźwiowy naszego kręgosłupa. Będziemy przesuwać się powoli. Pamiętaj, roller może się przesuwać. Ustawiamy go i jeszcze raz. Dlatego dobrze jest ubrać tutaj dopasowaną odzież, która nie będzie zawijać się pod spód. Tak jest. Jeśli któraś strona boli nas bardziej, możemy przechylić ciało nieco bardziej na bok i ponownie mocniej przemasować jedną stronę. Tak jest. Teraz drugą i odcinek piersiowy. Teraz odcinek piersiowy będzie charakteryzował się dość dużym naciskiem, ponieważ nie będziemy utrzymywać się na rękach. Dobrze jest, aby łopatki stworzyły płaską powierzchnię, bo inaczej najzwyczajniej w świecie odstające łopatki kości będą nam się wbijały w roller, co jest dość nieprzyjemne i bolesne. Ustawiamy go właśnie sobie łokciami pod dolne kąty łopatek. Włosy panią radzę schować, aby się nie zawinęły. Unosimy miednicę, ręce na kark i właśnie w ten sposób rolujemy drugą część naszego grzbietu, ponieważ rolowanie grzbietu właśnie możemy podzielić jakby na dwie części. Dolnej części lędźwiowy, krzyżowy oraz górna część, odcinek piersiowy, górny lędźwiowy. Tak jest, do samego końca staramy się aż do karku. Ponownie, jeśli jest jakiś bardziej bolesny punkt, zatrzymujemy się. Jeśli któraś strona jest bardziej bolesna, możemy mocniej dociskać właśnie na tę stronę.
Rolujemy tak długo, jak tego potrzebujemy. To już zależy właśnie od tego, jak mocno daną część ciała mamy napiętą. Tak jest, zatrzymujemy roller, przenosimy go bardziej właśnie na dolne kąty łopatek i staramy się położyć. Rozluźnić ciało, przełożyć przez roller. Rozluźniamy. Możemy ręce położyć pod głowę. Oddychamy. Chwilę wytrzymujemy w pozycji i podnosimy nasze ciało. To podstawowe ćwiczenie, które możemy wykonać przy użyciu rollera. Zaraz pokażę Wam, jak wykorzystać do automasażu piłkę. Oczywiście, tak jak mówiłam, roller. Um, skupiamy się na partiach ciała, które bolą nas najbardziej, które doskwierają nam najbardziej, przynoszą nam podczas rolowania największe uczucie bólu. Tam możemy się zatrzymać, poczekać chwilę, aż puści, aż rozluźni i przejść dopiero do kolejnej części.